Jak wybrać niszę, kiedy masz wiele zainteresowań? Może jest coś w Twoim życiu, co już próbowałeś wcześniej, lecz porzucałeś, próbowałeś różnych rzeczy, nie wychodziło i zastanawiasz się, co tak naprawdę chcesz robić, jaka jest ta Twoja nisza, o której każdy mówi, żeby właśnie ją zmonetyzować, żeby na niej zarabiać, żeby móc po prostu tworzyć na ten temat content. Jeżeli zadajesz sobie te oraz inne pytania, masz przejebane. Nie no, żartuję. Lecimy z tematem. Na początek trochę historii. Rozczulająca muzyka. Ogólnie wychowywałem się w bardzo dobrej rodzinie, nie mogę narzekać, że nie wiem, na cokolwiek mi brakowało. Nie byliśmy mega bogaci, ale też nie byliśmy mega biedni. Zawsze mogłem tak naprawdę mniej więcej próbować to, co mnie w życiu interesowało. Jednak jak to dziecko bardzo byłem wpatrzony w autorytet, czyli w tym wypadku ojca. Jako że ojciec był tak naprawdę człowiekiem biznesu, który prowadził firmę budowlaną, szybko chciałem załapać tą samą zajawkę. Na pewno nie jeden może się gdzieś z tym zidentyfikować, że po prostu chcieliście robić to, co rodzice, ponieważ to było tak naprawdę to, co znaliście, wychowywaliście się w tym. I z czasem zobaczyłem, że tak naprawdę nie znam się na budowlance, a jedyne, co chciałem zrobić, to być bliżej ojca poprzez właśnie te same zainteresowania. A prawda jest taka, że spierdolę nawet karmik dla ptaków, a co dopiero dom. Kiedy już się pogodziłem, że w budownictwie nie znajdę swojego miejsca, zacząłem zabierać się przez przeróżne, ale to naprawdę przeróżne tematy. Grałem na ukulele, na jakimś szamańskim instrumencie, uczyłem się programowania, rozwijałem się w kierunku zdrowego ciała, copywritingu, nagrywałem filmy, robiłem zdjęcia, sprzedawałem kursy internetowe i tak dalej, i tak dalej. Jednak nie ma tu się czym tak naprawdę chwalić, ponieważ wszechstronność gdzieś zabiera tą możliwość wymasterowania się w jednym kierunku. Do tego stopnia, w którym możemy powiedzieć, ok, jestem w czymś ekspertem, znam się na czymś dobrze. Dlatego zawsze marzyło mi się coś, przy czym mógłbym zostać po prostu na dłużej, zanurzyć się w to i eksplorować temat. Dlatego dzisiaj chciałbym się podzielić z tobą moim procesem, to co pomogło mi. I od razu mówię, nie jest to poukładane w żaden chronologiczny sposób, dlatego potraktuj to bardziej jako takie luźne rady od kumpla. Jak coś, nie biorę odpowiedzialności za to, co będzie z twoim życiem. Jeżeli coś się to już nie mój problem. Po pierwsze, uświadom sobie, że szukanie jest ok. Wiele lat miałem do siebie pretensje, że tak naprawdę lata mijają, kończę gdzieś gimnazjum, liceum, zaczynam studia, a nie do końca tak naprawdę wiem, co chcę zrobić ze swoim życiem. Ale tak naprawdę skąd mielibyśmy to wiedzieć? Jeżeli w gimnazjum uczymy się tak naprawdę rzeczy, których nie wykorzystujemy już nawet w liceum, a w liceum uczymy się czegoś, co tak naprawdę daleko odbiega od tego, co jest tak naprawdę w realnym życiu, skąd w wieku, załóżmy tych 19 lat, mamy wiedzieć, co chcemy robić? No nie wygląda tak, że nie wiem, Patrzę na budowę marchewki na biologii i mówię, no przecież, kurwa, no chcę być lekarzem. No nie, no tak to nie działa, tak? Dlatego tak naprawdę ten najintensywniejszy okres poszukiwania jest w momencie, kiedy wkraczamy w prawdziwe życie, tak? I to mówię o tym, gdzie już za edukację nikt nam tak naprawdę nie płaci, a trzeba zacząć po prostu szukać dla siebie czegoś, przy czym chcemy może spędzić nie resztę życia, ale po prostu poświęcić jakiś jego okres. I wtedy zaczynają się tak naprawdę poszukiwania. Wiesz też o tym, że z wieloma osobami, z którymi rozmawiałem, tak naprawdę te, które szły na medycynę czy na prawo, te, które miały tak naprawdę sprecyzowany kierunek, były to osoby albo mające jakieś koneksje, albo po prostu powiązania w rodzinie. Ojciec postanowił, że syn będzie tak samo lekarzem, jak i on lub jego dziadek, więc to grono miało mniej więcej gdzieś już tą drogę, miało tą drogę gdzieś ułożoną, tak? Co nie znaczy koniecznie, że to była ich droga. Są też przypadki, gdzie tak naprawdę ludzie rezygnują po kilku latach, czując, że to nie jest to. Dlatego jeżeli nie miałeś nad sobą takiego przymusu, możesz trochę podziękować, ponieważ może dzięki temu nie straciłeś, w cudzysłowie, gdzieś tych takich paru lat studiowania czegoś, czego tak naprawdę byś nie chciał, a dzięki temu mogłeś po prostu próbować różnych rzeczy. Dlatego uważam, że mitem jest, że w wieku 20 lat już powinieneś wiedzieć, co tak naprawdę chcesz robić. Moją radą, to co pomogło mi, tak naprawdę jest to, żebyś próbował różnych rzeczy, jeżeli nie wiesz konkretnie, co tak naprawdę ciebie kręci. I powtarzam, masz do tego jak najbardziej prawo. I o ile twoją pierwszą pracą nie będzie na przykład coś na wysokim stanowisku, duża odpowiedzialność, że powiesz, no tak, tak, to właśnie jest ta praca, na którą czekałem, tak? Powiedział, załóżmy, 21-letni stażysta. No mało kiedy tak jest. Są takie przypadki, super, naprawdę wam gratuluję, jeżeli takim przypadkiem jesteście. Jednak mówimy tutaj gdzieś o większości. Dlatego to, na czym należy tak naprawdę się skupić, jest zobaczenie, jak czujemy się w danym środowisku pracy, czy dane czynności, które wykonujemy, przychodzą nam gdzieś z łatwością czy trudnością, czy męczą nas, czy może jest to taki fajny bodziec do rozwoju. Od razu mówię, że nie ma tu podziału na tych dobrych ludzi, tych złych, introwertyków, ekstrawertyków i tak dalej. Jakby ci i ci są potrzebni w dzisiejszym świecie, dlatego nie ma co tak naprawdę skupiać się na tym, że chcemy być kimś, kim nie jesteśmy lub mamy mniejsze predyspozycje. Natomiast z doświadczenia wiem, że dużo lepiej jest wykorzystać po prostu swoje mocne strony i zaufać po prostu to, że to, z czym tutaj przyszliśmy, jest wartościowe i szlifować to, bo właśnie może to być ta umiejętność, która w przyszłości okaże się dla ciebie bardzo, bardzo cenna.
Więc podsumowując, ten okres, jeżeli kończysz właśnie studia i dalej nie wiesz, co chcesz robić, należy przeznaczyć na odkrywanie swoich silnych stron, ale również mieć świadomość tych słabych. Kiedy masz już tę świadomość, że poszukiwanie jest procesem naturalnym i że wszystko jest tak naprawdę z tobą ok, należy mniej więcej teraz już połączyć kropki. Dlatego weź listę i wypisz z 20 tematów, zagadnień, zainteresowań, które gdzieś właśnie są w twoim takim obszarze, tak, zainteresowania. I z całej tej dwudziestki wybierz tylko 3. Trzy rzeczy, które naprawdę, ale to naprawdę czujesz. Dlatego zrób to teraz, zastopuj to wideo, ponieważ jeżeli będziesz mnie słuchać, powiesz, ej, no w sumie tak, w sumie racja, nawet całkiem spoko konspekt i za chwilę o tym zapomnisz, tak? I dobrze wiesz, że tak będzie, bo na pewno nieraz już tak było. Dlatego tym razem weź tą kartkę, weź ten długopis albo otwórz sobie jakiś program do notowania i wypisz. Wypisz 20 tych elementów, a następnie po wypisaniu 20 wybierz tylko 3, które naprawdę czujesz. Jeżeli miałbyś robić tylko te 3 rzeczy do końca życia, jakie to by były rzeczy? No właśnie, i teraz te 3 rzeczy są tak zwanym takim corem, tak? Taki trzon twojego kontentu, na którym będziesz właśnie tworzyć, ponieważ nie chcemy ograniczać się wyłącznie do jednej rzeczy, tak? Jeżeli mówimy tutaj o niszy, warto jest po prostu popatrzeć od paru różnych perspektyw, tak? Żeby nasz content był ciekawy, a nie opierał się załóżmy tylko na jednym wąskim aspekcie, na który będziemy gadać jak roboty przez długie lata, ponieważ najzwyczajniej w świecie znudzimy naszą audiencję i sami się wypalimy. Zaraz podam Ci przykład, ale zanim do tego dojdzie, chciałbym, żebyś po wypisaniu zobaczył, czy są to właśnie te 3 rzeczy, które czujesz. Może być tak, że masz problem z tym i nie wiesz do końca, jakie są twoje mocne strony. Mówisz, okej, no wypisałem, ale dalej nie czuję, co jest mocną stroną, co tak naprawdę lubię robić, bo lubię robić wszystko. Dlatego popatrz, co tak naprawdę jest takim twoim konikiem, powiedzmy. Nie wiem, czy tak się mówi konikiem, nie wiem, czuję, że jestem jakimś boomerem już. Takim twoim zainteresowaniem. Możesz właśnie popatrzeć, co w życiu wychodziło ci dobrze, a na pewno coś takiego było, do czego masz naturalne predyspozycje. Jeżeli jednak nie wiesz, zapytaj. Zapytaj osoby obok, swoich bliskich, z czym tak naprawdę by do ciebie przyszli, tak? Bo są takie tematy, że jeżeli ktoś czegoś nie wie, to po prostu do nas przychodzi. Co to jest za temat? Z czym cały czas do nas przychodzą? W moim przypadku są to akurat na przykład media, software'y i ogólne rzeczy związane z digital marketingiem, czy również budowaniem brandu i sprzedaży w sieci. W tym czuję się dużo lepiej niż w innych tematach. Nie musisz być w tym mega, ale po prostu czujesz, że masz naturalny dryg do uczenia się i poznawania tej dziedziny bardziej. I bądź tutaj ze sobą naprawdę szczery, nawet jak boli, bo będzie boleć, bo musisz się przyznać do tego, tak, w tym jestem Albo tak, w tym jestem naprawdę dobry. Ale bądź ze sobą szczery, bo mamę oszukasz, tatę oszukasz, mnie oszukasz, ale siebie nie oszukasz. Dla mnie, dla przykładu, te trzy rzeczy to socialmedia, budowanie biznesu w sieci oraz rozwój osobisty, taki mindset. Czy są to identyczne tematy? Nie. Czy mogę je ze sobą jakoś połączyć? Jak najbardziej. Mogę tworzyć tak naprawdę content na trzy różne tematy, ale jeżeli popatrzymy na to jako na całość, nagle to ma sens i jeden temat uzupełnia drugi, ponieważ załóżmy, jeżeli robię content marketing, tworzę jakieś treści wideo, to jeżeli jest kategoria, jeżeli chodzi tutaj o niszę tworzenie contentu wideo, a tu mam coś takiego jak rozwój osobisty, mindset, hej, no jeżeli popracuję nad tym mindsetem, jeżeli popracuję nad sobą, jeżeli poznam siebie bardziej, to prawdopodobnie moje filmy dzięki temu będą dużo bardziej wartościowe, tak? Jakby ten content marketing, te filmy dostaną takiego jakby boosta, takie wzmocnienie od rozwoju osobistego. Jeżeli znam również, powiedzmy, strategię biznesu w sieci i chcę to połączyć z filmowaniem, z nagrywaniem krótkich wideo, również wtedy wiem, okej, tak zrobię skrypt, żeby to wideo zgadzało się z celem, załóżmy, jaki ma mój biznes internetowy, tak? Więc nie będę tutaj tworzyć wyłącznie kontentu tylko na temat wideo, tylko zajmę się poszczególnymi aspektami tak naprawdę wokół i mogę je przedstawiać tak naprawdę na zmianę i pokazywać połączenia między nimi. Może jesteś osobą, która po prostu lubi fitness i mówisz: Bartek, ale ja po prostu lubię ćwiczyć. Dobra, lubisz fitness i co jeszcze? Lubisz to robić na siłowni, czy może na zewnątrz? No, lubię siedzieć w lesie. No zobacz, fitness i lubisz siedzieć w lesie. Co jeszcze lubisz robić? No, lubię na przykład nagrywać wideo, fajnie się czuję. Okej, czyli co mamy? Mamy fitness, mamy siedzenie w lesie i mamy wideo. Czemu by nie tworzyć kontentu właśnie pod to, załóżmy, jak przeprowadzić skuteczny trening w naturze, jak wykorzystać, nie wiem, drzewo, jak wykorzystać jakiś pieniek, jak wykorzystać cokolwiek, co jest na przykład w lesie do treningu. Jak przygotować, załóżmy, swój zestaw dietetyczny, żeby zabrać ze sobą, czyli coś, co można przygotować w domu, ale dalej będzie smaczne i pożywne, załóżmy po 2 godzinach, kiedy odpakujesz to w lesie. I właśnie na przykład tego typu tipy, ubrania, w czym ćwiczyć, w czym nie ćwiczyć, doświadczenia, dzielić się experience swoim. Ważna rzecz, pamiętaj, że jeżeli jest coś, co Ciebie tak naprawdę zapala i czujesz ten temat, to prawdopodobnie po drugiej stronie Polski albo kuli ziemskiej jest osoba, która czuje to samo. Dlatego właśnie dla takich ludzi twórz i nie zamykaj się, że jeżeli to ma być fitness, to tylko będziesz mówić o fitnessie i o niczym więcej, ponieważ jako ludzie jesteśmy bardzo rozbudowanymi jednostkami i nasze zainteresowania tak naprawdę czasem nie mają granic, dlatego odpowiednie połączenie to właśnie ten aspekt, który wyróżni Cię od monotonnych ludzi, którzy gadają cały czas tylko o jednym i o jednym i o jednym. Po trzecie, Bądź sobą. Na pewno już coś słyszałeś, że masz być sobą, że masz nikogo nie udawać i tak dalej. Ale w sumie dlaczego? Co tak naprawdę tutaj działa? Bo możesz powiedzieć, Bartek, jakby jest dużo osób, które już nagrywają fitness. Czemu miałby ktoś oglądać mnie? No właśnie, ponieważ ciebie wyróżnia twoja historia, twoje poczucie humoru, podejście do tematu, to, czym tak naprawdę ty możesz się podzielić. Jeżeli chciałbym mieć czystą informację, tak naprawdę mógłbym usunąć wszelkie socialmedia i tylko sobie googlować albo rozmawiać z ChatGPT, ale nie o to tak naprawdę chodzi. Oglądamy content, ponieważ chcemy gdzieś mieć taką koneksję z drugim człowiekiem, zobaczyć pewien aspekt pewnych rzeczy, pewnej wiedzy poprzez taki ludzki pryzmat, jak ktoś tej rzeczy doświadczy, tak? Więc nie chcemy tylko robotów, które trzaskają informacje jedną za drugą. Chcemy po prostu realnego doświadczenia od drugiego człowieka. Dlatego to jest to, na co powinieneś tak naprawdę postawić. Na swoją autentyczność, sposób, w jaki mówisz. Możesz powiedzieć, że jestem za szybko mówię, że za bardzo macham łapami. Ale tak już po prostu jestem. I jednym to będzie pasować, drugim nie. Ale tak naprawdę chodzi o to, że właśnie dzięki temu, jaki jestem, przyciągnę takich ludzi, jakich chcę, z którymi naprawdę będę mógł nawiązać więź. I ty możesz zrobić to samo. Dlatego jeżeli uważasz, że musisz być jakiś konkretnie, nie, błąd. Nie musisz pasować tak naprawdę w konkretny jakby algorytm człowieka, który się sprzedaje. Dużo więcej zyskasz na tym, jeżeli będziesz mówić autentycznie swoim głosem, bo tego tak naprawdę ludzie szukają i będzie tego coraz, coraz więcej. Dajmy dla przykładu na przykład Peter McKinnon. Jest to świetny koleś, naprawdę. Specjalizuje się w nagrywaniu filmów, w fotografii i o ile jest dużo lepszych twórców, jeżeli chodzi o filmowanie i fotografię na całym YouTubie niż sam Peter McKinnon, to właśnie on ma tą okazję posiadania wielu, wielu subskrybentów, ludzi, którzy go śledzą, którzy wchodzą z nim w interakcję i tak naprawdę umożliwiają mu tworzenie jego biznesów. A czemu? Bo jest po prostu mega zajebistym człowiekiem. I to jest punkt jeden, który go tak naprawdę wyróżnia i o czym by Peter McKinnon nie zrobił filmu, będzie to mega ciekawe. Dlatego chciałbym, żebyś u siebie również znalazł ten motyw, co jest u ciebie takiego mega ciekawego, co możesz tak naprawdę przedstawić światu. Bo gdyby Peter McKinnon powiedział, okej, chcę się wybić, kto się wybija, ten i ten, to muszę być taki jak on, to wtedy straciłby coś najważniejszego, straciłby tego Petera McKinnona właśnie, którym jest, tak? Dlatego cały plan poszedłby w pizdu, a tak naprawdę może rozwijać się tylko dlatego, że zainwestował w swoją autentyczność. Dlatego w każdej treści, którą nagrywasz lub wrzucasz na socialmedia, upewnij się, że jest to twój autentyczny głos, ponieważ to on decyduje, czy ktoś zostanie z tobą na dłużej, czy po prostu odpadnie. Po czwarte, daj sobie czas. Konsekwentność jest tu mega ważnym tematem, ponieważ powiem Ci coś. Wiele razy robimy słuszne rzeczy, ale robimy zbyt mało.
Pamiętam, jak pracowałem jeszcze na telefonie i musiałem sprzedawać kursy programistyczne. Wykonywałem załóżmy 30-40 telefonów i mówiłem, że tej sprzedaży nie ma. Myślałem od razu, że coś tak naprawdę jest ze mną nie tak, że źle prowadzę i tak dalej, i tak dalej. Jednak kiedy zwiększyłem te telefony, okazało się, że ludzie zaczęli wpadać, że jest to też również gra prawdopodobieństw. I może być tak, że po prostu coś robisz, ale robisz to zbyt krótko, robisz tego zbyt mało. Dlatego z tym, jak podnosisz swoje skille, musisz się jak najbardziej rozwijać, ale inwestuj również czas w robienie, bo sama nauka nie przyniesie Ci takich rezultatów jak przekuwanie tego od razu w praktykę. I kto wie, może za 101 razem zaskoczy. Popatrząc na historię, gdyby tak naprawdę każdy wynalazca poddał się, załóżmy po setnym razie, jak mu nie wyszło, to dzisiaj mieszalibyśmy prawdopodobnie patykiem w błocie i czekali na coś, co nas uratuje gdzieś z góry. Ale tak nie było. Przeważnie byli to właśnie ludzie, którzy byli mega konsekwentni i nawet jeżeli im się nie udawało, próbowali, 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 aż za którymś razem zaskoczyło. Dlatego też bądź wynalazcą swojego własnego głosu, swojego kontentu i rób tak długo, ucz się tak długo na błędach, aż w pewnym dniu po prostu to zaskoczy. I tu chcę od razu powiedzieć o podejściu, które może Ci pomóc na dłuższą metę. Ponieważ żyjemy w czasach, gdzie tak naprawdę mamy bardzo dużo informacji i tak zwanego shiny object syndrome, tak? Tych takich świecidełek, że chcemy to, za chwilę chcemy to i to. I zmienia się cały czas nasza droga, to za czym tak naprawdę gonimy. Ale w momencie, kiedy zdasz sobie sprawę, że każda ta rzecz, która Ci się podoba, którą ma ta osoba i tak dalej, wymagała od niej pracy, to zamiast patrzeć, zmieniać i dążyć do czyichś marzeń, popatrzysz, co tak naprawdę Ty możesz zrobić w danym momencie dla siebie i to powinno dać Ci taką wytrwałość do tego i wiedzę, że z czasem, jeżeli zostaniesz na tej drodze, zobaczysz tak naprawdę wtedy rezultaty. W momencie, kiedy też przyjdzie Ci się porównywać, na przykład, no dobra, ja robię filmy, ale zobaczcie, jak on robi filmy, to jest niesamowite. Tak, ale często porównujesz się na przykład do kogoś, kto robi to już 10-15 lat. Jeżeli jest jakiś twórca, do którego się porównujesz, zobacz jego film sprzed załóżmy 10 lat, jak dopiero zaczynał, jego pierwsze filmy, a zobaczysz, zrozumiesz, że tak naprawdę ta doskonałość, mistrzostwo rośnie z czasem. Ogólnie w tym odcinku tak naprawdę liznąłem tematu, jakim jest znalezienie swojej niszy, ponieważ uważam, że bardzo jest to powiązane z tym, na ile znamy siebie i to jest pierwszy punkt, którym powinniśmy zacząć. Planuję nagrać tak naprawdę drugą serię, jeżeli chodzi o niszę, dlaczego jest ważna, dlaczego jest istotna dla Twojego biznesu online, dla Twojego wizerunku. Jeżeli jesteś zainteresowany, napisz komentarz, zostaw lajka, tak żebym po prostu wiedział, czy powinienem iść w tą stronę, czy jest to temat, który Ciebie interesuje, czy po prostu powinienem, nie wiem, pierdolić to wszystko i robić coś ciekawszego.
A, i odwiedź jeszcze mój profil na Instagramie, tam dzielę się tipami, trikami i rzeczami, które są potrzebne do tworzenia autentycznej marki w sieci. Jeżeli to coś, co Cię interesuje, zapraszam. Na dzisiaj to wszystko. Na razie, widzimy się niedługo. Hej!